Technik awionik. Technik awionik jest specjalistą zajmującym się diagnozowaniem, naprawą oraz obsługą urządzeń automatyki lotniczej, a także wszystkich elementów elektronicznych. Posiada wiedzę z zakresu systemów sterowania statkiem powietrznym, przeglądu i naprawy urządzeń elektronicznych radionawigacji, radiołączności oraz elektronicznych obwodów automatyki. Technik awionik posługuje się rysunkiem technicznym. Korzystając z niego potrafi zastosować w odpowiedni sposób części statków powietrznych, aby wykonać lub naprawić produkt niezbędny w statku powietrznym. Części, którymi się posługuje, to przewody, przekładnie, sprężyny, łożyska, drążki sterownicze, dźwigniki śrubowe, linki sterownicze, rolki i napinacze i wiele innych. Ponadto posługuje się również elementami elektronicznymi i elektrycznymi, jak chociażby akumulatory, baterie, ogniwa, generatory, opornice suwakowe, rezystory czy kondensatory.
Zawód technika awionika jest na pewno dla osoby ogarnięty, tak można powiedzieć. Musi być sumienna, zdyscyplinowana, zorganizowana, bo od tego zależy jego jakość wykonania wszystkich czynności, które ma wykonać na samolocie. Posiadanie licencji na dany typ statku powietrznego, która jest licencją EASowską, czyli wydaną przez Organizację Bezpieczeństwa Nadzoru Lotniczego Unii Europejskiej, pozwala takiemu mechanikowi podjęcie pracy nie tylko w Polsce, ale w każdym kraju, który należy do Unii Europejskiej, bo są takie licencje honorowane przez wszystkie kraje członkowskie.
Technik awionik zna poszczególne elementy połączeń mechanicznych, materiały konstrukcyjne, potrafi również rozpoznać zjawisko korozji materiałów i przeprowadzić pomiar warsztatowy wybranych wielkości fizycznych. Zna budowę i działanie maszyn elektrycznych, systemów elektronicznych technik cyfrowych oraz analogowych statków powietrznych, zasady aerodynamiki i mechaniki lotu. Podczas przeglądów i napraw dokonuje pomiarów, przeprowadza również pracę z zakresu montażu mechanicznego elementów oraz urządzeń elektrycznych i elektronicznych.
Technik awionik zajmuje się całą elektroniką, która znajduje się na samolocie, no bo oprócz tego, że w samolocie znajduje się silnik, no potrzeba też urządzeń elektronicznych nadzorujących pracę silnika bądź pozwalających pilotowi na komunikację się z wieżą bądź z innymi statkami powietrznymi oraz urządzeniami nawigacyjnymi, które pozwalają danemu statkowi bezpiecznie wylądować na lotnisku.
Technik awionik zna i posługuje się przepisami prawa lotniczego w zakresie obsługi technicznej i eksploatacji statków powietrznych, dokumentacją techniczno-obsługową statków powietrznych w języku polskim i angielskim, zna elementy konstrukcyjne płatowca statku powietrznego, przyrządy pokładowe statku powietrznego, jego systemy awioniczne, elektryczne i płatowcowe, a także napędy. Potrafi określić poszczególne czynności obsługi technicznej statku powietrznego, procedury okołoobsługowe statku powietrznego, jak również techniki demontażu, sprawdzania, naprawy oraz montażu poszczególnych elementów statku powietrznego. Potrafi zastosować narzędzia oraz sprzęt lotniskowy i hangarowy do obsługi technicznej wyposażenia elektrycznego i awionicznego statków powietrznych, a także wykorzystać w swojej pracy komputerowe wspomaganie obsługi technicznej wyposażenia elektrycznego i awionicznego statków powietrznych.
Praca głównie odbywa się przy pomocy dokumentacji technicznej, która jest najważniejsza tak naprawdę. Przy podejmowaniu jakichkolwiek obsług należy mieć ją przy sobie, także czytanie właśnie tutaj rysunków technicznych, dokumentacji, schematów elektronicznych jest bardzo ważne.
Technik awionik w swojej pracy wykorzystuje schematy instalacji elektrycznej w samolocie, korzysta z hangaru, podestów i drabinek umożliwiających dostęp do samolotu, używa mierników analogowych, multimetrów cyfrowych, korzysta z oscyloskopu i wielu innych urządzeń.
Przy pracy, przy jakiejśkolwiek obsłudze czy bądź przy naprawach, wymaga to jednak pewnej cierpliwości no i dążenia do celu, w tym przypadku albo do naprawy, bądź do poprawnego podłączenia poszczególnych agregatów. Wymaga to, mówię, spokoju, precyzji, ponieważ jednak to jest bardzo odpowiedzialna praca.
Technik awionik wykonuje pracę interesującą i satysfakcjonującą, wymagającą skupienia i ogromnej wiedzy. Swoje doświadczenie może pogłębiać w laboratoriach automatyki lotniczej, również z tunelem aerodynamicznym, a także w badaniach konstrukcji lotniczych. Istnieje tu możliwość kontynuacji nauki na wyższych studiach technicznych oraz zatrudnienia w największych przedsiębiorstwach lotniczych na świecie.
Swoją pracę lubię za to, że daje mi się rozwijać. Każdego dnia stają przede mną różne inne problemy niż dnia poprzedniego. Praca nie jest monotonna, czasami zdarzają się wyjazdy poza siedzibę firmy. Wtedy mogę poznawać nowych ludzi, nowe miejsca, po prostu jest ciekawa.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie technik awionik, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Ukończenie kwalifikacyjnych kursów zawodowych z zakresu kwalifikacji w zawodzie technik awionik oraz zdanie egzaminu zawodowego z tej kwalifikacji daje możliwość uzyskania zawodu technik awionik pod warunkiem posiadania wykształcenia średniego lub średniego branżowego. Ścieżka druga. Dla osób dorosłych posiadających 2 lata kształcenia w zawodzie lub 2 lata pracy w zawodzie oraz wykształcenie średnie lub średnie branżowe. Aby zostać technikiem awionikiem, należy zdać egzamin eksternistyczny zawodowy. W zawodzie technik awionik istnieje możliwość nabycia kwalifikacji pokrewnych lub uzupełniających ujętych w zintegrowanym systemie kwalifikacji.